Siemaneczko, witajcie na naszym, na moim kanale, ja jestem Amanda, ze mną jest I dzisiaj będziemy do Was przychodzić z, z Q and A i będziemy odpowiadać sobie na pytania, które zadawaliście na moim Instagramie, na którego Was oczywiście zapraszam.
Siemaneczko, witajcie na mamy kanale Lena.
Zapraszam Was również na mojego TikToka. Mamy balony z helem, bo już niedługo wbijemy sto tysięcy, ale my już mamy zdjęcie z balonami zrobione, więc weźmy sobie jednego balona i będziemy odpowiadać na pytania i żeby było zabawniej, będziemy robić to głosem po helu.
Na pytanie.
Jak będzie nas ro-, jak będziecie nas rozumieć, jeżeli nie, to zrezygnujemy z tego, zobaczymy, jak to będzie brzmieć. Oczywiście chciałabym Was zaprosić na kanał Leny i na kanał Kacpra, linki do wszystkiego macie w opisie.
I na TikToka Kacpra.
Tak, i linki do wszystkiego macie w opisie. My nie przedłużając, idę po swój telefon i będziemy...
Ja idę po mal- po mal-
Idź po balona, idę po telefon, po nożyce. Okej, więc pierwsze pytanie mamy, kiedy remont Lenki pokoju i czy będą z tego odcinki i czy, czy Lenka ma już jakiś pomysł na pokój, więc...
We września. Ja mam cały pomysł.
To czekaj, zaraz opowiesz. Kiedy remont Lenki pokoju?
Ja wiem, ja!
Ja odpowiadam kiedy, dalej.
Remont Leny pokoju jest w sierpniu. W sierpniu, czyli w tym miesiącu zaczynamy remont Leny pokoju.
Yy, będą z tego odcinki?
Tak, mam pomysł. A mam głos?
Masz głos. <laughs>
E, to jeśli by było takie pięciowe łóżko i to by miała biurko i, i, i będziemy, no ja będę tam urządzała to, co będzie na moim kanale.
Tak? Dobra, okej, kolejne pytanie.
I wszystko gdzieś to będzie na moim kanale.
Czy planujesz za kilka lat ślub z Mateuszem?
A pilnie
Ale na razie nie mamy takich planów, bo jesteśmy z tobą miesiąc.
Kiedy odcinek Shein, jak Lenka wybiera ci ubrania? Czy pozdrowi Oliwkę?
Pozdrawiam Oliwię. A kiedy odcinek? Myślę, że w tym miesiącu na pewno, ale jak wrócimy z wakacji. Uuu, ale mi się...
Się sztachłam, ale znowu już mi kończy się ten głos, strasznie krótko. Kiedy pokażę mojego chłopaka?
Ja pokażę chłopaka na sto tysięcy.
Tak, czyli już niedługo, bo już mamy dziewięćdziesiąt siedem albo dziewięćdziesiąt.
I dawajcie łapeczki w górę.
I subskrybujemy kanał, bo już mamy specjał na sto ka nagrany.
I dzwoneczek, i dzwoneczek.
Tylko czekasz go wrzucić. Pytanie. Czy jako matka nie uważasz, że Lena ubiera się trochę wyzywająco? To nie hejt. <laughs> Pozdrawiam Hanię.
Nie uważam, żeby Lena się ubierała źle.
Daj na chwilę.
Pozdrawiam cię, Haniu.
Pozdrawiam Hanię.
Są wakacje, niech sobie pochodzi ubrana jak chce.
<laughs> Wow! Um,
Czy Lena będzie nagrywać filmy na swojego YouTubea?
ja mam filmy w każdą środę i będę nagrywała filmy. Na finish.
Gdzie pracujesz?
Aktualnie tylko na YouTube, TikTok i Instagram.
<laughs> Ale zdziwiona.
Jak Alvin i Wiewiórki. Cieszysz się, że na, za niedługo sto ka na YouTubie i będzie srebrny przycisk?
Ała, nie, nie bij mnie to.
Bardzo się cieszę i bardzo wam dziękuję, a kto mnie nie subskrybuje, niech teraz zasubskrybuje, żebym mogła już wam wstawić odcinek specjalny, który nagrywaliśmy wczoraj.
Z Martin.
Z Matim.
Z twarzą Martin.
<laughs> I bardzo się cieszę, bo o cały czas mówiłam, że moim marzeniem od zawsze było mieć srebrny przycisk, więc już niedługo. Co ile dni nagrywacie filmy?
Na mamy kanale codziennie filmy są, a, a na moim kanale tylko w środę.
Tak, i do Leny nagrywamy w różne dni po prostu, a na mój kanał nagrywamy codziennie.
Tu, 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 ta, ta.
Chyba że się uda nagrać jeden film, na przykład dwa filmy albo trzy filmy w ciągu dnia i jakiś dzień chcemy mieć wolny, to robimy sobie wolne. Jak Lena radzi sobie z hejtem?
E, mnie to nie obchodzi i chyba tyle.
No, nie przejmujemy się, tak?
I tak.
Co najczęściej robimy w wolnej chwili?
Ba, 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 ba.
Najczęściej to w wolnej chwili nagrywamy. A co nagrywamy, to wy widzicie codziennie na kanale, więc to robimy po prostu w wolnych chwilach. Lena w wolnych chwilach jeszcze tańczy I see you looking at my I see.
I see you. Dang, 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 dang.
I rysuję, tak? Lena lubi rysować, tańczyć, denerwować mnie. Jakie jest twoje największe marzenie, takie, które chcesz powiedzieć? Uznajmy, że to jest pytanie i do mnie, i do ciebie, więc zacznij pierwsza.
Do mnie pierwszy.
No dobrze, masz.
Marzenie?
Jakie masz największe marzenie?
Em, ja chcę, żebym znowu spotkała mojego chłopaka, to moje marzenie.
Moim marzeniem na ten moment jest mieć duży dom z basenem.
O, jeszcze taki...
To nie jest pytanie, to jest wiadomość. Nie poddawaj się nigdy, jesteś super, a jeśli kiedykolwiek będziesz mieć słabszy moment, jesteś, to jesteśmy love.
Dziękuję, bo właśnie dzięki wam... Ej, patrz, ale to jest krótki ten głos. Dzięki wam się właśnie nie poddaję i się nie przejmujemy, bo wiemy, ile osób jest za nami, tych kochanych i dobrych duszyczek.
Dla mnie.
Nie, to jest... Yy, czemu Mati, twój chłopak, nie pokazuje twarzy i czy planujecie specjał na stoka? Pozdrówcie.
Mati się dopiero pokaże na stoka i nie wiem, czy planujemy specjał.
Mamy już nagrany specjał. <laughs> Już jest nagrany, tylko czeka, aż dobijemy tych stuka.
Aha. No, tak to było.
Macie w planach jeszcze jakiś wyjazd w te wakacje? Pozdrawiam. Pozdrawiamy cię, Aniu, również.
Ja mam. Tak, mamy zaplanowany wyjazd nad morze.
Tak, jedziemy za...
I w góry.
Jedziemy za siedem dni, albo za pięć.
No, tak, no.
Nie wiem, jaki mamy dzień dzisiaj.
<laughs>
Kto dłużej śpi, Lena czy ty?
Ja też odpowiem na to pytanie.
Ja.
Dłużej śpi Lena, yy, bo Lena to śpioch.
Hihi.
Zobaczymy jak będzie...
Co? Ty też śpisz długo.
<laughs> Zobaczymy jak będzie Lena wstawała, jak będzie miała szkołę. Ile lat ma Mati? dwadzieścia dziewięć.
Będzie kiedyś odcinek Kupuję Lenie wszystko, czego dotknie na ślepo?
Tak będzie taki odcinek.
Tak, możliwe, że będzie on w sierpniu.
Hihi. Ha, ha, ba, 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 ba.
Jak masz na drugie imię?
O nie, to to.
Ty jak masz? <laughs>
Ja mam na drugie imię Renata.
Renia!
Tak jak babcia moja.
Tak jak babcia od Lenki.
To było na tyle z pytań, które nam zadaliście.
I zapraszamy na odcinki nasze wszystkie i pozdrawiamy naszych wszystkich widzów.
Pozdrawiam wszystkich widzów, ale ja za sekundę do Was wrócę z pozdrowieniami, bo co odcinek pozdrawiamy sto lat.
Dziękuję.
Co odcinek pozdrawiamy pięć osób, sto lat. We wczorajszym odcinku niestety nie było pozdrowień, więc w tym odcinku pozdrowimy dziesięć osób, ale to przejdę do pozdrowień za sekundkę.
Ja bym chciała pozdrowić Kaczuszkę.
Ja bym chciała pozdrowić Julię Radolińską.
Ja bym chciała pozdrowić Lenę Bugaj.
Ja bym chciała pozdrowić Zofię Banik.
Ja bym chciała pozdrowić Wiktorię Parka.
Ja bym chciała pozdrowić Julkę
Ja bym chciała pozdrowić Oliwkę.
Kobyłkę. Ja bym chciała pozdrowić Patrycję Wojtkowiak.
A ja bym chciała pozdrowić Kaję.
I chcielibyśmy pozdrowić Oliwię.
Pozdrowić Oliwię.
A jeżeli ty byś chciał zostać pozdrowiony, bądź chciałabyś zostać pozdrowiona w kolejnym odcinku, to wystarczy, że skomentujesz ten film, a być może wybierzemy Ciebie, bo co odcinek wybieramy pięć osób, które pozdrawiamy. Oczywiście chciałabym Wam podziękować, jeżeli takie odcinki Wam się podobają, to zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrybujemy kanał, żeby być na bieżąco, wpadamy na kanał Leny i na kanał Kacpra. Na kanał Kacpra możecie polecieć teraz, bo właśnie u niego zaczyna się premiera, ja tam uciekam, więc widzimy się jutro, pa!